Ale pojawił się jeden kłopot, bo ten system działa w taki sposób, że stoisz na środku sklepu przy samochodzie i przychodzą do ciebie mężczyźni, których kobiety robią zakupy w tym czasie w tych sklepach odzieżowych. No i ten gość albo jest z torebką od swojej żony, albo nie jest, to bywa różnie, zależy od tego poziomu, jak bardzo akceptuje swoją męskość. No i przychodzą, a wiecie, chłopy nawet jak się nie znają na samochodach, to, to myślą, że się znają, więc zadawali bardzo ważne pytania z ich perspektywy. Na przykład, a ile to pojedzie? Nie? To było takie kluczowe pytanie. Jaki to ma duży bagażnik? Albo ile to ma litrów zbiornik paliwa? No i ja chcąc być tym opowiadaczem i dostarczać im, spełniać ich oczekiwania, uczyłem się tych wszystkich katalogów, uczyłem się tych wszystkich cenników, no i odpowiadałem na te pytania. No i przyszedł taki moment, gdzie robiłem to powtarzalnie, gdzie myślałem, że po prostu zdechnę z nudów, jeżeli będę dalej udzielał tych informacji. Więc wpadłem na taki pomysł, że z tych zresztą nudów po prostu zacznę ja im zadawać pytania, bo się nudziłem. No więc stwierdziłem, że im bardziej odjechane to pytanie będzie, tym ja się będę lepiej bawił, więc zadawałem im pytania takie na zasadzie, a gdzie by pan pojechał w pierwszą podróż tym autem? Albo czasami lepiej było zapytać, gdzie by pan zabrał żonę w pierwszą podróż tym autem? Albo jak byli razem we dwójkę i była pani, to do czego by pani pasował ten kolor w domu? No i zadawałem im takie szalone pytania, różne dziwne przychodziły mi do głowy. No i okazało się, że sprzedałem samochód, będąc w tym sklepie.